Tak, wychodzimy, zobaczcie, jakie Pawełek zrobił zakupy.
A ja?
Te serduszko to chyba dla, dla Elki, co?
Serduszko dla Eluni.
Dla Eluni. Koniecznie, koniecznie Ele ode mnie pozdrów.
To od ciebie będzie dla Eluni. <laughs> O, tutaj mam tu taki kosz pier, pierdolników. O, tu możemy kupić jeszcze ten.
Zbroję przeciwko D D i małpce, jakby cię chcieli hejterzy z wykopu zaatakować.
To falusa muszę kupić.
Zobacz. Tak, <laughs> tak.
To D D to falus. Poczekamy tutaj chwilkę. I co tu? Niedaleko do... A nie, to do Wisły idziemy.
Tak.
A to my musimy iść na parking, to co, w lewo.
No, w tamtą stronę, tam, w tam, w tamtą stronę, nie?
A, właśnie. To kawał drogi.
Ale ja nie wiem, czy jeszcze nie warto byłoby by się przejść na ruiny Zamku Krzyżackiego.
Jedziemy do Magicala.
Tak? No to dobra.
Ruiny zamku. Ruiny to zobaczysz, jakie będziemy mieli tam u Magicala.
Y, ruiny zamku to zobaczycie u mnie na kanale.
O!
Ruiny wraz z, z Gdańskiem w środku. W Gdańsku jest zorganizowana sala y, tych, ojejku, y, narzędzi tortur.
Właśnie. O! Dobra sprawa.